To the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light.
Siemanko, ja jestem Minefunek, a ze mną jest...
Elma PL i się topię.
<laughs> Ja też się topię. Topiemy się.
Dzisiaj mamy... A, dobra, ty mów.
W tym odcinku mamy zamiar zbudować takie coś, nie wiem, jak to nazwać, ale gdzie będą się spawnować zwierzątka i dzięki temu...
Chociaż spróbujemy.
Chociaż spróbujemy, bo nie wiemy, czy to zadziała, ale jak już mówiliśmy, spróbujemy jeszcze. Okej. Mieczyk się przydał. Ja buduję w drugiej stronie, okej? W drugiej stronie, po drugiej stronie.
Ok.
Ej, czemu ja tutaj nie mogę?
Co?
Czemu ja tutaj nie mogę stawiać?
Bo jest pewnie na maksa, wiesz?
Ale nie. Czekaj. Nie, tutaj mogę. O, dobra, jest. Dziwne. To nie jest na maksa, bo idziemy w bok. Ej, no znowu! Jakieś tutaj bugi są.
Albo lagi. Masz.
No. O, ej, dziwne. Jakieś lagi jednak. No! Fajnie.
Co?
Dedłem. Spadłem. Bo mi się klocek spod nóg.
Mam nadzieję, że i szybko is napisałeś.
Tak, tak. Spokojnie.
To jest to, może ja bloki też z trawą wezmę, wiesz? Jednak. Bo mnie nie laguje. Może tak zróbmy.
No bo jestem na końcu na krańcu tam jestem. I to też tak się myli mapa. Z tymi granicami. Okej.
Jak tego uważaj, jak ty chodzisz, nie? Teraz.
Okej, spoko. O matko, się wystraszyłem.
Mówiłem. Mówiłem, żebyś uważał.
Fajnie. Tutaj musi być przecież wolne. Na płotki. O, i teraz mi nie powinno lagować, bo usunąłem tą część, gdzie mi laguje. O. No. Kurczę.
Ja rozumiem, że już wszystkie już dirta całego zużyłem.
Co?
Przecież całego dirta zużyłem.
Dobra, to ja już zacznę się powoli łączyć z tobą, bo też nie wiem, jak to wyjdzie.
No, jeszcze mam jednego, no. Dobra, jakieś oświetlenie takie takie zrobię.
Też mi nie starczy.
Dobra.
Moim zdaniem nie starczy mi też dirta. Ale dobra.
No to może. Może pod... Właśnie, daj mi tego blok trawy teraz i całego dirta. A ty pójdziesz po kobel u mnie. Okej? Daj mi całego dirta. A ty pójdziesz po...
A po co ja mam?
Ty pójdziesz do mojej skrzyni pod kobel, okej?
Okej. Okay. Teraz jak nagrywamy ten odcinek, to u nas pada.
No mnie nie.
U ciebie nie?
Nie. Padało.
Aha.
Takie, tak powiem.
A, tu jest. Ej, dużo masz tego kobla.
No. Wykopałem, kupowałem.
Aha.
No.
Słuchaj, mam równe 3 staki. Wyszło. Czekaj, w ogóle na jakim biomie jest nasza ta... Ja bo zapomniałem. A, okej.
Zima.
Na zima.
Zima zła.
Dobra, mam kobel. Rzucić ci?
No.
To weź mi rzuć dirta,
Albo wiesz co, inaczej tak zróbmy. Ty obkrąż to, co nie? Jednym albo dwa. I po prostu zrobię płotkami, nie?
ja mam płotki, to ja już zrobię.
Akurat ja też.
Ojej. Oj.
Na dwa weź, wiesz, jak. Żeby było jakieś przejście, czy coś.
A po co tam ma być przejście?
No, żeby, wiesz, dojść coś. Bo jak tego to zrobimy tam jeszcze jakąś farmę.
Aha. No faktycznie, dobry pomysł. A nie, już na drugi nie mogę. No tutaj mogę po tej stronie, a już tam nie.
Jak tego wejść na środek, nie? Już. Bo ja już robię płotki.
Panie, co zrobiłeś? Zostawiłeś tak?
<laughs> No, nie mam kilofa.
Ach, dobra, rób, rób. No rób! Tam. Hej.
Co?
Chyba mogłeś tam dokończyć już.
Czekaj. Muszę iść po ten kilof.
Jak tego jeszcze mączką kostną zrobiłem trawę, nie?
No?
Ej, nie trawę, no trawę.
Trawę. Żeby było tak fajnie, nie?
To ja już mówię. Dobra, sobie pozbieram sobie trochę właśnie. No, no. Wow, jakbym spadł wtedy byłoby. <laughs>
Ja teraz się o czas nie martwię.
No i dobrze.
Dlatego możliwe, że to dobije nawet 20 tych minut. Nawet więcej. Nagranie. Okej, tutaj już jest zrobione, jeszcze tylko tutaj. A nie, tutaj już skończyłem.
Zawsze coś robimy.
Już mamy plany na 3 następne odcinki.
No, chociaż na dwa.
Tutaj trzeba jeszcze dokończyć.
I mamy już na następny odcinek już rzecz nawet, bym powiedział.
No, można by nawet już powiedzieć. Tylko jeszcze trochę trzeba ich nazbierać.
Co?
Tych rzeczy. Ej, weź tutaj.
Nie, już wystarczy.
Tak? Aha, dobra, bo nawet nie wiem, ile tego mamy. Gdzie masz resztę dirta?
Ja mam tylko tego.
Raz?
20 mam tych. Ale wiesz. Nie wystarczy, tak i tak.
Czemu ty nie latasz?
Nie wiem.
Dobra, chociaż tym weź zalep. Czekaj, ile ja mam pieniędzy? Money. To czekaj, ja pójdę ku... A nie, nie, sorry. <laughs> Za 50 jest, a ja mam 30.
A ja 24.
To ja sprzedam kobla. Słuchaj.
Czekaj.
Ja sprzedam kobla, warto.
Mam też rzeczy do sprzedaży.
Okej, dobra. <laughs> Musimy. Żeby mieć to skończone. Potrzebne nam co chyba 30 dirta, tak na oko.
Ej, jajka mogę sprzedać na aukcji.
A tam aukcja tam.
No jajka dużo nadchodzą.
No dobra.
Dobra, mam 180 forsy. To kupuję...
No to kupuj.
Nie musisz.
30. 30 mają maksyma.
No i akurat na 30 starczyło.
Dobra.
Akurat 30 starczyło pieniędzy.
Poczekaj jeszcze, ja sobie sprzedam i wiesz, będzie okej.
Okej, czekaj, tylko ja postawię i zobaczymy, ile nam będzie brakować. O ile będzie coś brakować, chociaż widzę, że będzie <laughs> brakować. Oj, ale laga. No. Oj, zabraknie dużo.
No spoko, kupuję.
Weź mi naładuj.
Co?
Weź mi naładuj, bo mi już padło.
Masz następny.
Ale po prostu naładuj.
Już jest. Jeszcze jedną przecież.
No dobra, ale dobra.
Bierz.
Masz klucz z kuchni?
Co?
Masz klucz z kuchni?
Tak, idź.
Dobra.
Ech. Dużo zabrakło?
Czekaj, zaraz spróbuję policzyć. Raz, dwa, trzy. Tak, słuchaj, weź kup z 30.
Będę miał okej.
Tak około 30, 40.
A właśnie moja licytacja poszła? Chyba nie.
Chyba nie. Straciłeś te?
Nie.
Ty w ogóle miałeś aukcję?
Powinien być.
Ja nie widzę.
Dostałem kamienny miecz i 50 wziąłem.
Nie widzę, żeby była twoja aukcja. Chyba że jestem ślepy, tylko mówię.
Jajka. A już kupiłem 30, no to. 50.
Ło, to dobrze. Postaw i będzie... I powinno już być skończone.
No. A jak ty myślałeś?
Starczy?
No czekaj, jeszcze robię.
Starczy.
No a jak? Mam 6 jeszcze.
A, no to dobra tam. Dobra.
Wszystko zrobiliśmy na tym odcinku.
Ej, patrz, tutaj jest inny ten biom. Tutaj jest ta rzeka.
Mówisz. Ej, idzie, idzie.
Wiem, działa, działa. Ej, tutaj jest rzeka.
A nie to chodzi.
Tutaj jest biom rzeka. Nie wiem, czy river to jest rzeka, czy jakaś tam.
Nie ma rzeki. Takiego biomu.
A nie pamiętam.
Ej, wiesz jaki level mamy?
Jaki?
83.
Nie gadaj.
Nie gadam. Serio. Ej, za 200 zeszło!
Wow. Ale co za 200?
Za 38 jajek.
Aha!
Jeszcze mam 17.
Spoko.
I daję jeszcze raz. Mhm.
Powiedz, jak ty zarabiasz pieniądze, a ja potem powiem.
Tak, ja zbieram arbuzy.
Najszybciej jak zarabiam.
Dobra, ja zbieram arbuzy, jajka. Jajka sprzedaję na aukcji. Arbuzy normalnie w sklepie. Ale oczywiście arbuzy stakuję właściwie. I po prostu za 10 sprzedaję za 50 dolców. A jajka to na aukcji, jak widzicie.
A ja zarabiam najszybciej pieniądze z marchewek. Kiedy są nam potrzebne pieniądze, to Elmo.pl zbiera mączkę kostną. Tutaj tak skacze i bije kostki, tak jak ja tutaj zaraz będę robił. O, już kości są. Po prostu wkładam je do skrzynki, kiedy mi zabraknie już mączki kostnej, to sobie idę, zabieram i przerabiam na mączkę kostną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, rozświetlę to.
Ja zbieram marchewki.
Jak to zwykle.
<laughs>
Ale też sprzedajemy właściwie... O, moje, dobra. Sprzedajemy tam rzeczy z mobów i w ogóle to też idzie.
Dobra.
Nie żałujemy tego. Po prostu robimy te farm i jak widzicie, ładnie to nam idzie.
Okej.
Sprzedałem za 150, rozumiesz?
Aha! Spoko!
I mam 56 pochodni, nie?
Aha, spoko. Super. Już się mopki spawnują. Ja zdobędę mączkę kostną i zrobię trawę. Tylko jak wszystko porośnie.
No a jak?
Ale to już nie będziemy chyba na nagraniu czekać.
No nie, ale możemy tak jeszcze nagrywać przecież.
No, możemy, możemy. To może jeszcze przy okazji farmę zrobimy.
No zobaczymy.
Dobra, to weź, to pamiętaj to, co mówiłem przed chwilą, nie? Jak to zarabiamy te na marchewkach.
No to jeszcze poszerzymy. Nie, zrobimy farmę ziemniaków może teraz.
A nie zboża, bardziej te opłacane.
Dyń, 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 dyń.
O, dyń, dobra.
Wtedy też jest opłacane dynie właśnie.
No, my ogólnie zrobiliśmy sobie taki podział. Ja marchewki, on, no, arbuzy.
Dynie. Nie.
I teraz będzie on dynie, a ja zboże. Nie?
Ja jeszcze arbuzy, nie? Jajka. A jajka to szybko idą.
No tak, ale chodzi mi o to, że co teraz będzie, że ja będę zbierał zboże, a ty to.
No wiem, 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 wiem.
Okej, przydałaby się mączka kostna. <laughs>
Mamy
O, są kości.
na nią. Ile wziąłeś?
Wszystkie.
Aha.
A tak dokładnie to były 3 kości.
No. Dobra, jak to zwykle idę na kościaki. <laughs>
Tradycja na zarabianie pieniędzy.
Ale ile zombiaków ma kości, nie no fajne.
A w sumie jak już...
Aha, i zdobyłem najwyższy level, tutaj już 43 level. Tylko umarłem wtedy.
Tak. No. Zombiaki mnie słuchają. Tutaj jest kostek. Okej, mam jedną kość.
Ja mam 8.
O dobra, to już zawsze coś, ale muszę coś zjeść. Ej, ja mam żelazo!
No i oczywiście. No widzisz. I też zarabiamy żelazem, no. Jak nam wydropnie. Coś.
Okej, mamy żelazo. Super.
Już wszystko wziąłem, wiesz. 33 kości jakby co masz.
Okej, to weź... Okej, dobra, będzie szybko się teraz nazbiera. O, staki 38.
Nie wiem, może 30 minut będzie.
Może. Wow! Jak się wystraszyłem! Fajnie. Fajnie, nam teraz poniszczył tutaj wszystko z marchewki. Mam motykę. Motyka. Przepraszam. Tutaj też widziałem... O.
No ja się mam, aby tam, wiesz, moby. Teraz na pewno się nie będę spełnić. Dobra, jak to zwykle bywa, ścinam arbuzy.
Ne.
<laughs> Akurat ja najwięcej właśnie zarabiam na arbuzach i teraz będę na dyniach też.
A ja najwięcej zarabiam na marchewkach i dosyć szybko.
Aha, fajnie, zobacz jaki... Ja, ile... Zaraz, zaraz sobie... Podbiję.
A za co?
16 jajek. 30 już, no to już nie.
Nie, nie. 41!
1, za 16. I właśnie na jajkach też dużo się nawet zarobię.
No. Raz 200 teraz zarobiłeś, nie? Czy ile?
Teraz właściwie... co?
Raz 200.
250.
Aha.
Za 36, a za 20 coś, nie wiem. 150. Widzicie, jak macie stak jajek, to nawet to możecie zarobić.
Nie.
Przy aukcji.
Na tym serwerze.
Samej aukcji. No.
Jeżeli jesteście na serwerze. Ła, kostek bym jeszcze, a. Ej, czemu na mnie potwory idą?
Nie wiem. Pierwsze zobaczyły cię przecież. Co ja mówię, nie arbuz, tego zombiak.
<laughs> A niezły arbuz.
Ja mam w ekwipunku arbuza, nie? No to wiesz.
A, okej, spoko. No to gdybym ja się pomylił, to bym powiedział marchewka.
Super stek. A żebyś wiedział.
<laughs>
I też oprócz tego to jeszcze zarabiam na łukach. A ja nie, akurat nie powiem za ile sprzedaję.
No, bo ty... Czemu?
Bo to jest tajemnica osobista.
Czemu?
To jest tajemnica osobista.
Przecież nawet na aukcji widać.
Jak zobaczą, proszę bardzo, to będą wiedzieć.
Sprzedasz jeszcze dzisiaj na odcinku?
Nie. Mam za mało akurat.
Mamy za mało łuków. Zaraz zobaczymy. Nie no, żartuję. <laughs>
Poczekaj, dokładnie mam 8 pełnych. Już stówka będzie. Nie, 200. Nie. Stówka! Co ja mówię? Dwa, sklep. No. Dobra.
Dobra, stówka jest. Już mam 464, więc mogę kupić dirta. Dobra. Omega. Staki 26 mam.
Okej, ja zaraz też jeszcze dokupię. Bo z marchewkami idę.
<laughs>
Zostały mi dwie i mam pieniążków ile? 270. Mało.
A, jest zawsze coś, nie?
40 dirta? Jeżeli dobrze policzyłem.
Fail!
Fail. Dobra, już odmówiłem. Przepraszam bardzo. Wyciszę lepiej telefon, bo gdyby jeszcze raz wina mnie, wina moja.
Jak to zawsze.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze raz bardzo przepraszam. Dobra.
Pierwszy raz się zespełniłem przy moim właśnie arbuzowym. Wiesz. Dobra, cobblestone się przyda, więc gdzie jest mój cały cobblestone straciłeś?
Kobel.
No.
No.
A. Dobra, ja idę zenchantować ten kilof i kopię.
Kurczę, no. Chwileczkę.
Co? O co chodzi? Czekamy na 12 level.
Okej, dobrze. Musiałem tylko odpisać, że nagrywam. Przepraszam was.
Serio taki. No cóż. Przy farmie się zespał, teraz się spawn. U mnie.
Dobra, mam 50 dirta.
A ja stack i 26.
Aha, okej.
Jeszcze cobblestone by się przydał.
Tak? No okej, to ja zacznę kopać i jajka odłożę do skrzyni.
Akurat ja też kopię, więc będzie szybciej.
Właśnie wiem, bo widzę ciebie, to ja też zacznę kopać.
Ja stack, ty stack i będzie ok.
No. A tutaj się szybko kopię, takim żelaznym kilofem na wydajność 2.
Ja sobie kamiennym, bo nie chcę stracić ze względu, że ja mam na diaksowe rzeczy.
No, bo w poprzednim odcinku kopaliśmy diaksa, nie?
No.
Tym kilofem, więc nie chcemy, bo szybko zarabiamy na te diaksy.
Właśnie nie zarabiam na razie jeszcze.
No jeszcze nie, bo teraz na te farmy właśnie o to chodzi, że robimy, ale jak zrobimy wszystkie farmy, to szybko nam pójdzie. Diamentami.
Jeszcze będzie drzewa, zboża. Sporo jeszcze tego. Jeszcze poszerzymy może jeszcze arbuzów nawet. Czy tam ulepszyć.
Sprawdzę tylko, ile już nagrywamy.
Ja nawet planowałem nawet ulepszyć ten mob spawner, ale jak widać, to za dobrze działa ten mob spawner.
Dobra, nie, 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 farmę jednak zrobimy w następnym odcinku.
Aha.
Po 25 minut już nagrywam.
No.
To chodź. Gdzie jesteś? Chodź, dobra, pójdę.
Poczekaj, już dobiję ten stack.
Ja już mam stack.
Dobra, już.
Chodź.
To pomiędzy odcinkiem zrobimy ten farm.
Nie, niech będą farmy na odcinku.
No dobra. To ja pozbieram jeszcze rzeczy.
Dobra. Okej, trzymajcie się.
Lajkuj, subskrybuj, jak lubicie ten odcinki i w ogóle, no. Dobra.
Dobra. <laughs> Trzymajcie się i na razie.